Tak. Dobra. Nie! Nie, nie, nie! Nie! <laughs> O kurde! Ej, nie ma tak.
Siemano, z tej strony KiFi, dzisiaj ze mną jest...
Flaper? Siema.
Siema, siema, elo, cześć, halo, halo.
Siema. Siema.
Dobra, i co dzisiaj robimy? Dzisiaj zaczynamy nową serię na naszych kanałach, że tak powiem. Będziemy sobie tutaj grać we dwóch, na przeciwnych wyspach, wykonywać zadania. No taki klasyczny jakby SkyBlock, tylko że taki nieklasyczny. I mamy określoną ilość zadań i kto pierwszy wykona zadania, ten wygrywa. Na przykład jest takie zadanie, żeby 50 razy zabić przeciwnika,
O, nie. Kurde.
więc już pierwszy raz mam zaliczony. Nawet drugi będzie. O, już mam dwa zabójstwa, także jeszcze tylko 48. W sumie ja też już spadnę.
No nie, co ja zrobiłem z tym jajkiem?
Okej. Dobra, no i zrespiliśmy się oboje na swoich wyspach. Tam jest wyspa Flapera, tu jest moja. I już wam mówię, bo to od razu razi w oczy, czemu tu jest tyle pochodni. Otóż nagrywamy to już drugi raz.
O tak.
Tak, nagrywamy to już drugi raz, ponieważ na nowej wgranej mapce, znaczy na tej samej, tylko że od nowa. Ponieważ no już było z 15 minut odcinka i nagle zrespiło się pierdyliard mobów, rozwalili nam skrzynki, generatory kobla i wszystko i teraz nie ma nic.
Tak.
Nie mieliśmy nic, po prostu nie mogliśmy kontynuować już dalej serii, więc trzeba było to oświecić na Creative niestety. No.
A najpierw trzeba było rozwalić mapę TNT.
No tak, no to jest klasyk. Dobra, no i w sumie tyle. Dobra, nie przedłużając już zaczynajmy.
Tak.
Zróbmy sobie źródełko wody.
Nie wiem, ja zbieram drewno najpierw.
Coś zaczęło mi lagować nagle. Tak to jest, jak się drugi raz nagrywa.
No mi wcześniej tak.
Dobra. A teraz nie? No ja ile masz FPS-ów teraz?
No teraz jakoś nie. Znaczy, na początku coś tak. Ja mam 30.
Ile masz?
Cały czas.
No ja mam też 30 parę, ale jakieś opóźnienia są.
O, 27, 30. What the fuck, znowu spadło. Spadło mi nagle do 7.
Dlaczego?
3.
Dlaczego what the fuck?
Dobra, 30.
Dlaczego what the?
Nie wiem. A... Nie wiem.
<laughs>
No to jest dziwne.
A czemu nie?
Czemu nie?
Nie, jest jakie dziwne.
No dziwne. Dobra, <laughs> nieważne.
Dobra.
Ma majonez. Dobra. Ja już mam drewno. Czemu nie dostałem achievementa?
Ma majonez?
Majonez?
Dobra, ja zrobię narzędzia.
Dobra.
Znaczy no najpierw ten.
Ej, nie dostaję achievementów, to jest tak nie fair.
Najpierw kilo.
Tylko ty dostajesz achievementy, ja nie teraz.
Jak to nie?
No nie. Widzisz jakieś achievementy moje?
A może ty już masz? Może masz? No nie, a nie masz już ich?
No ale jak... No, nie powinienem. Dobra. Z drewnianych narzędzi sobie już więcej nie będziemy robić, bo... Wykopiemy sobie stone'a. Tak, dobra. I takie pytanie do ciebie. Wolisz hot doga czy hamburgera?
Tak.
Ale z ketchupem?
Kebaba.
Człowieku, to jest chore!
Kebaba.
Co to ma być?
Co? Co?
Co to jest?
Ej kurde, ale mam spadek FPS-ów znowu, no. Co?
Ale mam cofki, człowieku. Co to ma być?
W nagrywaniu?
Nie, znaczy no w Minecrafcie.
Ile masz FPS-ów?
Dobra, już nie. Już jest dobrze. No 30 parę tam.
Jakie? No, ej, ja mam...
No to kopałem stone'a, on się pojawiał z powrotem. Co to ma być?
Ja pierdzielę, 6...
Co?
Ale mi wpada... FPS-y mi spadają.
No tak, to jest najlepszy temat na odcinek.
Kurde, 2, 3, 4.
Spadające FPS-y. Ciekawą rozmowę zasponsorował wam Flaper.
Tak, no dobrze, że nie skaczący, no.
Dobra, co tam trzeba zrobić?
Tak.
Trzeba zrobić wodę. Dobra. Teraz najtrudniejsza rzecz, ponieważ generator kobla...
Coś mi się, że... O jest, 30, a znowu 6.
Co? No świetnie, wiesz, świetnie, świetnie.
Tak. Dobra.
Interesujące. Interesujące bardzo.
No ej, no, ja chyba nie wrzucę tego odcinka.
Zrobiłem generator kobla, wiesz? Udało mi się. Dlaczego?
No bo mam 4 FPS-y.
No to co z tego, ja wrzucałem, jak miałem 0. No tak, no. No moje odcinki mają po 0 FPS-ów.
No ale tak się nie da grać nawet. Przecież jak mi teraz jakieś coś wyjdzie w nocy, czy co... Znaczy no może nie, teraz z pochodniami tyle, ale... No 5, 2 FPS-y, no.
No ja pierdzielę.
Ja już nie będę trzeci raz mapy wgrywał od nowa. Graj. Weź sobie wyjdź z serwera, wejdź i weź to ogarnij jakoś czy coś, ale po prostu nie chce mi się wgrywać mapy trzeci raz.
Nie wiem. O! Czekaj, mam 30.
No.
No.
Świetnie.
Ustawiłem na 100 i mam 30.
Nie, zepsułem generator kobla.
No i dobrze. Znaczy ten.
Świetnie.
Dobra.
Naprawię, naprawię, naprawię.
FPS mi się ogarnęły jakoś.
No to świetnie.
Tak, wiem.
Ustawię sobie na Unlimited. Chociaż to i tak Fraps mi będzie zatrzymywał na 30, także to nie ma różnicy. Tak.
Tak.
Niechcąco zrobiłem screenshota, także świetnie.
Zabiję tego Minecrafta zaraz.
I słyszałeś może o nowym snapshocie?
Już tak. <laughs>
Jak to?
Znaczy, zapomniałem. Co tam było?
Okej.
<laughs>
<laughs>
Więc...
W nowym snapshocie jest nowy mob, wiesz?
Jaki?
Chicken zombie.
What?
No, taki, ten mały zombie, wiesz jak wygląda mały zombie?
Tak.
No, który jeździ na kurczaku. I on, no, wiesz jak on zapierdziela.
Zajebiaszczy.
I no, on się, ale to jest bardzo mała szansa, że się zrespi. Ale fajnie. Znaczy takie w sumie już z dupy wzięte i niepotrzebne, ale może być. No i druga nowość to jest jakaś tam, że po prostu można robić prosto z Minecrafta live na Twitcha. To jest świetne.
A, no to.
Po prostu masz w ustawieniach po prostu wszystko do live'a, klikasz F6 i tam ci się live'uje wszystko.
No to fajnie. Lajfuję.
No live'uje ci się.
Dobra, jak to było?
Szybko.
Szybko?
Szybko.
Tak, zrobię. Tak. Nie tak.
W ogóle masz już generator kobla?
Nie.
Jak to nie? To co ty robisz w życiu?
Generator. Próbuję.
Co, znowu robisz ten podwójny?
Tak. Nie pasuje?
No tak średnio, wiesz? Ja tam wolę jak jest raczej słońce na dworze niż śnieg. Chociaż śnieg też lubię.
Co?
Co?
<laughs>
Fuck!
Padłeś?
Słyszałeś to?
Spadł.
Nie, nie spadłem na szczęście.
Szkoda.
Tak, znowu bym musiał w trzeci raz mapę wgrywać, bo bym nie miał wiaderek.
Masakra! Odkopałem jednego dirta, zanim był jakieś pomieszczenie z creeperem. W ogóle patrzcie, jak świetnie wyglądają te grzyby na tej krowie. Bo to są grzyby z Mario.
No rzeczywiście.
Jezu, ty nie masz tego teksturpaka, to się nie odzywaj.
A, wgrywałem przecież. A nie, to nie ten.
To nie ten.
<laughs> Nie wiem, bo ja zapomniałem, jak wyglądają grzyby w Mario.
O, zabiło mi owce. Nie wiesz, jak wyglądają grzyby w Minecrafcie, to co się wypowiadasz na ten temat w ogóle, jak nie wiesz?
Nie w Minecrafcie.
A gdzie? W życiu.
No.
No tak jak w Minecrafcie.
Ej, nie wiem, co ja robię w ogóle, jakieś... The fuck.
W ogóle to mamy też tutaj sklep.
A, no właśnie.
Trzeba by o tym wspomnieć.
No to...
Tylko zabrakło mi...
Wspomnij.
Wspominam. No, to na tyle.
Aha.
Nie, mamy tutaj sklep. Chyba mamy do kupienia 4 itemki, tak? No, diamenty, żelazo, złoto i emeraldy.
Tak. I są wieśniaki sprzedający.
No i są wieśniaki, z którymi można handlować, ale wieśniaki są słabe.
Ej, ale jak to jest z tym? Tam jakoś się zmieniają te ich... No.
Nie, nie, dlaczego tak sądzisz? Dlaczego tak uważasz?
Nie wiem, no bo tam napisana jest tabliczka, że handluj częściej i coś tam.
No bo jak będziesz często handlował z wieśniakami, to się pojawiają tego, nowe oferty, ale stare zostają.
No i właśnie o to mi chodziło.
Dobra. Ja tu mam taki
Kurde, ale ten... To coś jest dziwne. O, jest, patrz. Tak, tak. O to chodziło.
Szkielet zabije mi owce!
Fallout.
Czemu nie mogę go zabić?
Ty spadłeś.
Ale ja już się zrespiłem, nie mogę uderzyć szkieleta. What?
Mhm. No optifine by mi się przydał teraz.
O, teraz mogę. Teraz mogę.
Widzę cię.
Leć. Jej, kilof sobie na niego zmarnowałem i nie mam jeszcze... Nie mam kobla, żeby zrobić. Boże, znowu muszę z drewna robić.
Dobra, ja to sobie zrobię tą tabliczki.
Po co ci tabliczki?
No bo lubię. Będę tabliczkował.
Tak w ogóle, wiesz, ile już mamy odcinka? 11 minut, a praktycznie nie zrobiliśmy nic poza generatorem kobla. Znaczy przynajmniej ja.
Fuck.
A ty pewnie jeszcze nawet nie zrobiłeś generatora kobla, bo jesteś słaby.
Zrobiłem. Znaczy prawie.
O. No właśnie.
LOL!
Nie gram w Lola, sorry. To jest gra dla słabych ludzi. Nie obrażając słabych ludzi.
Czekaj, a może tak. Czekaj, no zawsze mam problem z tym generatorem, no. O, jest! Udało się.
No to ja to spędziłem chyba ze 3 godziny ucząc się na Creative, robiąc generator.
No ja też robiłem, ale znowu zapomniałem jak to.
Dzisiaj rano, wczoraj wieczorem. Przed nagraniem zawsze muszę sobie przypomnieć, jak się robi generator kobla.
Kurde, zabiłem świnię.
Bo już u siebie na odcinku zrobiłem faila i musiałem zrobić cięcie, bo nie wiedziałem, jak zrobić generator.
Dobra, tak przy okazji jak mi wypadło już mięcho, to sobie je upiekę.
No i widzisz, ja w ogóle nie mam...
Co?
Jezus, znowu mopki, znowu mopki, znowu problem.
Gdzie?
No u mnie.
To jak to oświetliłeś? Ty pojawił się na tej drodze, co robiłeś. Szkielet.
No wiem, bardzo dużo, tam się cały czas pojawia. Nie wiem, co teraz zrobić za bardzo.
No trzeba robić ten. Zbierz parę pochodni, postaw. Dobra.
No ale wtedy tutaj się będą respić.
What? Ja też słyszę gdzieś. LOL. No kilofem go muszę bić. No.
No ja straciłem drewniany kilof na zombiaka.
Potrzebny kobel.
Fuck, no. Nie dam rady.
Dasz radę, jesteś zwycięzcą.
Boże. Ile ja już razy zginąłem? Tutaj może powinien być licznik tego, śmierci.
Ej, a da się zrobić...
Ej, wiesz co? Wiesz co?
Co?
Oświetlona jest wyspa, a i tak jest bardzo dużo mobków u mnie przynajmniej.
No i muszę ogarnąć te...
Masakrycznie dużo.
Na następny odcinek muszę ogarnąć te FPS-y, bo to... Nie wiem.
Tutaj jest za dużo, za to pochodni. Także można parę zniszczyć.
LOL. 27, 2. O jest, 30.
Nie mów lol.
40. Dlaczego nie?
No bo to jest słabe.
Słaba gra.
Wiesz co?
Co?
Ja chcę dzień. Ja chcę dzień.
No to szczytuj dzień.
Szczytować dzień? Mogę szczytować dzień?
Tak. Tak.
Okej.
Mam miecz. Kopnę kobla.
Bije mnie ząbek, jak kraftuję, to nie fair.
<laughs> Ja mam spokój. Jednego szkieleta tylko musiałem załatwić.
Jej, w ogóle achievementy nie wchodzą, no. Co jest? Dobra, zostawię sobie... Chociaż w sumie nie mam nic cennego, ale zostawię sobie to.
Lol, co ja zrobiłem? To się...
Ja się poddaję się w tej chwili.
Wygrałem?
Nie, <laughs> nie, nie w ten sposób. Poddaję się w walce z mobami.
Dobra.
W razie jakbym przegrał, to wszyscy słyszeli, że on w pierwszym odcinku powiedział, że się poddaje.
<laughs> Chciałbyś. Ale wiesz, że i tak przegrasz.
Mhm.
No to jest takie w sumie oczywiste.
No nie no, zobaczymy.
Dobra, cheatuję dzień.
Dobra. O ty cheaterze!
No, cheatowałem dzień.
Pozwoliłem?
Czemu pająki się nie palą? Dobra, nieważne. Pająk mi chyba teraz nic nie zrobi, nie? Dobra, już nic mi nie zrobi.
Teraz już nie.
Chcę dojść do sklepu. No nie, pochodnie postawiłem.
Ja też chcę do sklepu.
Dobra, później zrobię tą drogę jakąś ładniejszą, na razie to tak, no odwal się. Dobra, jestem w sklepie. O, jak widzicie, Flaper idzie na zakupy. Bo command bloki są takie fajne, że jak ja nacisnę, to piszę jego nick. No i tutaj mamy do kupienia właśnie rudę żelaza za 5 leveli. Wszystko jest za levele. Diament za 10 leveli. Złoto za 6 leveli i emerald za 2 levele. Bo emeraldy są słabe.
Tak.
No. I to by było na tyle tutaj ze sklepu. Ale czy pokażę wam, co oni tam mają, ale to villagery, to jak to villagery nie mają nic bardzo ciekawego. Tutaj ten co ma. Tutaj miałem problem. Halo, miałem problem, bo jak postawiłem sobie tych villagerów, bo to ja ich stawiałem, to one sobie dzieci robiły cały czas. No i nie wiedziałem, jak to ogarnąć. O.
O, KiFi.
Flaper idzie, KiFi wraca.
No właśnie. Ej, no czeka specjalnie. Nie ma tak.
No co? <laughs>
Tak właśnie, taka się cisza zrobiła i już wiedziałem, o co chodzi.
Dobra, na co lecą krowy?
Krowy?
No.
Nie wiem.
No świnki to na marchewki, a krowy?
A siano, na siano, na hajs.
Okej. Jezus Maria, już mnie to denerwuje. Trzeci raz robię drewniany kilo.
O, KiFi idzie na zakupy.
O, to świetnie. Ale tylko tutaj się myli, no nie? Jak się wraca, to już jest dobrze.
Ej, w sumie to po co ja tu przyszłem, jak nie mam levela? Uwaga.
No nie wiem.
O, wróciłem.
Nie chce mi się kopać z generatora, to kopę sobie z normalny stone. Bo lubię chodzić.
Ej, dobra, ile już nagrywamy?
18 minut, wow, także będziemy kończyć. Tak. Jeszcze tak na pożegnanie bym coś zrobił. I chyba zrobię.
A, jestem parkurystą.
Zrobię kamienne narzędzia. Tak, właśnie o to mi chodziło. Kamienny kilof w końcu.
Ej, mam krowę samobójcę. O, już nie. LOL, ale bym wpadł w dziurę.
Nawróciła się?
Tak. Dobra, tak ogarniam, co to w ogóle jest. I w sumie to gdzieś bym się wkopał w ziemię, żeby tak... Jakieś prowizoryczne schronienie sobie.
Fuck.
Co?
Spadłem.
Miałeś coś?
Nie, akurat wyrzuciłem miecz.
Kurde. Po co?
Co, tak ci zależy na tym?
A po co wrzuciłeś?
Żeby móc spaść, nie tracąc itemków. Czyli to wszystko było jednak zaplanowane i niepotrzebnie się zdziwiłem, tak? O to ci chodzi? O to chodzi ci?
Może? Fuck. Dobra. Nie! Nie, nie, nie! Nie! <laughs> O kurde! Ej, nie ma tak. No.
No, to by było na tyle w tym odcinku. Kończymy i widzimy się już za następny odcinek. No, to nara.